Siemanko ludziska, to ja, Koksu cztery siedem sześć. Um, na Minecrafcie się nazywam ogólnie Koksu cztery siedem sześć. Na YouTube D, Mister D Kogutek. E, to jest serwer Parkour. Parkour i tylko parkour. To jest ogólnie odcinek informacyjny. Także no, za wiele nie oczekujcie, że ja będę dobrze te parkury przechodzić. To jest ogólnie taki serwer, gdzie jak się zaczyna przechodzić go, to pasek expa rośnie, czyli sekundy, w których przechodzi się em, parkour. No i tu jest taki level, expa się dostaje i kolejne rangi się ma. Ja mam teraz początkujący dwa. Już dawno, ale to dawno miałem te um, tego serwa. On się stary. No i to na razie tyle. Dobrze. To ogólnie to jest mały odcinek informacyjny, że będę nagrywać Minecrafta i może San Andreas różnie. Nie tylko z tego. Róż, różne serie, nie wiem. Piszcie w komentarzach też, jakie są fajne gry, które warto zagrać. I no i tyle. To no. Chwilkę, czekajcie. No i to na razie tyle, że po prostu takie serwy, jak chcecie zagrać ze mną na jakiejś serwie, to po, podajcie ten, piszcie w komentarzach, mogę wam podać swój Skype. No i ogólnie możecie ten, wiecie. No i będę tego typu filmiki nagrywać właśnie. Z G T A San Andreas może multiplayer będę grać w Sampa. Albo w jakieś inne serwery, które polecicie, albo coś takiego. No i ogólnie to na razie wszystko, bo zapomniałem, co jeszcze miałem mówić, bo dopiero zaraz mi dojdzie pomysł, który, co, co ja miałem jeszcze do um, wam mówić.
No. To jest ogólnie taki serwer, sam parkour. No i to będzie krótki odcinek pięciominutowy, tamta reszta to będą dziesięciominutowe. Ogólnie. Tak około, później będą nawet dwudziesto może. Jak mi się będzie uda, jak mi Fraps wyrobi. No i to na razie tyle. Yy, nie wiem, powie-, piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Ja ogólnie wam podam w, w opisie um, I P serwera. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają to i no i tu i dawajcie łapki w górę, jak się da. No. Na razie tyle. Więcej informacji na razie nie mam. No, na razie tyle. E, no i odcinki będą co jakiś czas wychodzić. Tylko też tak nie, do, nie, nie często, bo ja teraz mam szkołę, dużo testów i w ogóle. Może nie tak dużo testów, ale teraz nauki, bo te kartkówki wszystkie i to itd. No. To na razie koniec tego filmiku, bo na razie to są wszystkie moje, moje informacje. I w komentarzach dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. No, dawajcie łapki w górę i dziękuję. Na razie, cześć.